Cześć, witam w kolejnym odcinku programu Za barem. W dzisiejszym odcinku przygotujemy koktajl, który nazwałem Rhubarb Fix. Jest to połączenie likieru rabarbarowego, Jagermaistera, angostury i musu ananasowego. Do wykonania koktajlu użyjemy likieru rabarbarowego, Jagermaistera, angostury, musu ananasowego, soku z cytryny, syropu marakuja. Przejdziemy teraz do wykonania koktajlu. Koktajl będzie podawany w koktajlówce. Schłodzimy sobie. Będzie shakerowany. Użyjemy 40 ml likieru rabarbarowego, 10 ml Jagermaistera, 1 dash angostury, 40 ml przecieru ananasowego, 20 ml soku z cytryny i 10 ml syropu z marakui. Spróbujemy. Bardzo trafne połączenie. Ten ciekawy odcień uzyskało dzięki Jägermeisterowi. Garnisz miechunka. Rhubarb Fix. Na końcu odcinka znajdziecie ingrediencje do wykonania koktajlu. Dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka.